Za nami dość intensywny rok dwa tysiące dziewiętnasty. Czy po podsumowaniu danych możemy mówić o kolejnych rekordach na rynku powierzchni magazynowo-przemysłowych?
Rok dwa tysiące dziewiętnasty po raz kolejny nas zaskoczył. Jeszcze we wrześniu wydawało się, że łączny wynik będzie wyraźnie słabszy od roku dwa tysiące osiemnastego. Jednak czwarty kwartał był absolutnie rekordowy. Ilość podpisanych umów najmu myślę, że zaskoczyła wszystkich uczestników rynku. Powodowało to, że, e, zamknęliśmy rok łączną ilością wynajętych metrów przekraczającą trzy i siedem miliona metrów kwadratowych, zaś istniejące zasoby powierzchni magazynowej w Polsce przekroczyły osiemnaście i siedem miliona, i siedem dziesiątych miliona metrów kwadratowych.
A najemcy z których branż wynajęli najwięcej powierzchni magazynowej?
Tradycyjnie od, od wielu lat to sektor operatorów logistycznych jest największym konsumentem i największym najemcą, e, jeżeli chodzi o nowe, nowo budowane powierzchnie magazynowe. E, w tym roku łączna, e, łączne zapotrzebowanie ze strony właśnie tego sektora przekroczyło ponad czterdzieści procent łącznie wynajętej powierzchni. E, Co warto, o czym warto wspomnieć, na drugim miejscu plasowały się szeroko pojęte firmy produkcyjne, e, z wynikiem mniej więcej około jednej trzeciej łącznego, e, popytu. To świadczy o bardzo solidnej strukturze, e, zapotrzebowania, e, i również no, o sile polskiej, e, gospodarki.
I jakie są prognozy na dwa tysiące dwudziesty rok?
Jeżeli koniunktura, mm, w polskiej gospodarce, zarówno jeżeli chodzi o sprzedaż detaliczną, jak i produkcję przemysłową, e, będzie utrzymywać się na zbliżonym poziomie do roku dwa tysiące dziewiętnastego, to myślę, że możemy liczyć na wynik znowu porównywalny z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym, a może nawet nieznacznie lepszy.